Oskarżam Damiana Michała o to, że w dniu 9 marca 2012 roku w Kołobrzegu województwa zachodniopomorskiego, działając z zamiarem ewentualnym pozbawienia życia,
Przyznać się do...
zadał mu dwa ciosy nożem, powodując dwie rany kłute, które to obrażenia w postaci rany kłutej okolicy szyi z cechami masywnego krwawienia zewnętrznego i wewnętrznego oraz uszkodzenie struktur naczyniowo-nerwowych tej okolicy ciała skutkowały jego śmiercią. To jest o czyn z artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego oraz o to, że w dniu 9 marca 2012 roku w Kołobrzegu województwa zachodniopomorskiego, działając z zamiarem ewentualnym pozbawienia życia,
Dużo niżej nie schodziłem.
zadał mu 6 ciosów nożem, w wyniku których doszło do następowego masywnego krwawienia wewnętrznego i zewnętrznego skutkującego jego śmiercią. To jest o czyn z artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego. A także o to, że w dniu 9 marca 2012 roku w Kołobrzegu, w mieszkaniu przy ulicy Budowlanej, wbrew przepisom ustawy posiadał poporcjowane w 5 woreczkach środki odurzające w postaci ziela konopi o łącznej wadze 4 gramy 0,67 netto. To jest o czyn z artykułu 62 ust. 1 ustawy z dnia 25 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii.
Czy oskarżony się przyznaje do któregokolwiek z tych czynów?
Przyznaję się, Wysoki Sądzie, tylko do posiadania narkotyków.
Przyznaje się tylko do posiadania narkotyków. Do zarzutów, dwóch pierwszych zarzutów się nie przyznaję, bo ja się tylko broniłem. Czy chce oskarżony składać wyjaśnienia w sprawie?
Nie.
Odmawiam składania wyjaśnień w sprawie. Czy oskarżony na jakieś pytania będzie chciał odpowiadać?
Tak.
Wszystkich stron?
Tak.
I sądu, i prokuratora, i obrońcy. Dobrze. W takim razie proszę usiąść. Podejrzany wyjaśni. Ja wiem, o co jestem podejrzany. Podejrzany płacze. I jest to dla mnie zrozumiałe. Ja przyznaję się do tych czynów, chcę złożyć wyjaśnienia. Zacznę od narkotyków. Zażywam narkotyki, marychę. Te narkotyki to były moje, na moje własne potrzeby. Kupiłem je w Koszalinie od imprezie, od kogoś, na imprezie od kogoś, kogo widziałem pierwszy raz. To był tydzień temu w piątek. Sam to sobie poporcjowałem, kupiłem 5 gram, nie używałem ich. Ja często palę, prawie codziennie. Tych nie używałem, bo raz kolega poczęstował, to miałem jeszcze poprzedni zapas. W dniu wczorajszym nie paliłem narkotyków, chyba dzień wcześniej, ale wczoraj nie. Wczoraj byłem cały dzień w domu. Około godziny 15 zadzwonił do mnie To znaczy około 15 był u mnie. Około godziny 16 poszliśmy do miasta po papierosy, picie, trochę się przejść, bo cały dzień siedziałem w domu. Koło godziny 17 dostałem telefon, numer był nieznany. Odebrałem i przedstawił mi się, w cudzysłowie, Płuco. Znam go z widzenia ze starówki. Nawet cześć sobie nie mówiliśmy. Powiedział, tu cytat. Sprawa jest, musimy pogadać. Powiedziałem do Pawła, że Płuco zadzwonił i coś mi się nie podobało. Byłem zdziwiony, bo nigdy z nim nie gadałem. Zaniepokoiłem się. Płuco chciał, ja nie wiem jak on się nazywał, abym zszedł pogadać na dół. Wykręciłem się, że pomagam mamie, nie chciałem zejść. Odpowiedział, że wejdą do góry na moje piętro, to jest 8. Sam im to zaproponowałem. Czułem się pewniej. Przyszli, stanęli między 7 a moim 8. piętrem. Zobaczyłem przez wizjer, że tam są. Wyszedłem do niego. Płuco był z kolegą, który był tyłem w kapturze, nie odzywał się, nie wiedziałem, kto to był. Stanąłem na skraju schodów i zapytałem się, czego ode mnie chcą. Powiedział, zejdź niżej, że musimy pogadać. Zszedłem 2, 3 schody. Płuco podszedł wyżej, 2 kroki do góry. Zobaczyłem, że coś wyciąga i rozkłada. Wydawało mi się, że to nóż. To było srebrne, metaliczne. On to próbował wyjąć z prawej kieszeni bluzy i chciał to rozłożyć. Pomyślałem, że coś się kroi i trzeba wiać. Wbiegłem do domu, chciałem zamknąć za sobą drzwi. On pobiegł za mną i połową ciała wszedł do mieszkania. Jego kolega biegł za nim, miał na głowie czarną kominiarkę. Płuco popchnął drzwi, które próbowałem zamknąć. Wszedł do mieszkania, a jego kolega za nim. Mama z siostrą była w kuchni, siostra ma 10 lat. Ojczym był w pokoju i oglądał telewizję. Paweł był w moim pokoju, nie wychodził. Jak wbiegłem do mieszkania, to w przedpokoju Płuco zaczął mnie okładać rękoma, chyba pałką, ale nie czułem, adrenalina. Mama zaczęła ze mnie ściągać płuco, bo leżał na mnie, bardziej stał nade mną. Ja leżałem na ziemi. Za Płuco do mieszkania wskoczył ten drugi. Zaczął do mnie celować pistoletem. Krzyczeli, że mnie zabiją, potną. Z pokoju wybiegł ojczym, zaczął się z nimi szarpać. Ja uciekłem do kuchni. W kuchni była moja przerażona siostra Agata. Przytuliła się do mnie, mówiła, abym ją bronił. Przyszła do kuchni mama. Przerażona pytała się, czego oni chcą. Ten z pistoletem za nami też skierował się do kuchni, celował do nas tym pistoletem. Ojczym cały czas ich wyganiał. Płuco też był w tym czasie w przedpokoju. Ojczym ich wyganiał, krzyczał strzelaj, taki jest odważny. Szarpali się wszyscy trzej. Ten z tą kominiarką uderzył chyba ojczyma w głowę tym pistoletem. Jak zobaczyłem, to pomyślałem, że trzeba coś z tym zrobić. Myślałem o mamie i siostrze, cofnąłem się do kuchni, chwyciłem nóż ze stojaka na noże, który stał na blacie. <clears throat> Wybiegłem z tym nożem, srebrny, duży nóż kuchenny, do przedpokoju. Dźgnąłem tego niższego w kominiarce z tym nożem w plecy.
Tym nożem w plecy. Na oślep. On szarpał się z ojczymem. Ojczym za wszelką cenę chciał zobaczyć jego twarz i zdjąć mu tą kominiarkę. Uderzyłem może 2, 3 razy, nie wiem dokładnie ile, byłem w szale. Zacząłem go wyganiać, drzwi od mieszkania były cały czas otwarte. On, jak dostał tym nożem, to zaczął uciekać po schodach. Nie wiem skąd pojawił mi się Puco. Nie wiem, gdzie on był. Ja wyszedłem z mieszkania i wówczas pojawił się ten Puco. On zaczął mnie okładać, tamten uciekł po schodach w dół, ja broniłem się przed Puco, który mnie zaatakował. To było na wysokości schodów, na skraju, na moim piętrze 8. Jak Puco mnie bił rękoma na oślep, ja byłem przewrócony na ziemi. Cały czas trzymałem ten nóż i go dźgnąłem tym nożem na oślep, nie wiem ile razy. Machałem, aby mnie zostawił.